Górnik wygrał mecz rozpoczynający sezon. To jest świetna wiadomość dla Górnika i dla kibiców.
Tak, nie ma to znaczenia, bo sezon jak zawsze jest długi.
Mhm.
Czy, czy start jest dobry, czy, czy nie, sezon zawsze długi. Pokazali te, te, te ostatnie sezony, jak my wystartowali równie cały czas. Ale ważne jest, to są te trzy punkty, ten wygrany mecz. Po nowe zawodniki, nowy trener, otwarta trybuna, pełny stadion. Dla dużo, dla dużych zawodników coś nowego. Może taka była trochę presja, niepewność siebie, ale myślę, że to będzie tydzień za tydzień, będzie to lepiej wyglądało i jak mówiłem, ważne, ważne są te trzy punkty. Niepotrzebna ta stracona bramka, bo zawsze jest fajnie wygrać do zera, ale nie wszystko idzie w życiu.
E, Miałeś trochę czasu, zanim poszedłeś na rozgrzewkę, żeby oglądać tą grę. To jest to, co trener wam przekazuje, czego was uczy. Tak miałeś wrażenie, jak z boku patrzyłeś na chłopaków w pierwszej połowie?
Myślę, że pogoda była dzisiaj bardzo trudna.
Aha.
Warunki e, i, i, i myślę, że było, było dużo rzeczy, co chcemy grać, ale też na pewno było dużo rzeczy, co, co musimy poprawić. Musimy e, trochę więcej tą piłkę utrzymać e, w połowie przeciwnika, żeby, żeby trochę też odpocząć, żeby to pokazać, co umiemy. Ale jak mówiłem, e, to, to potrzebuje trochę czasu. Czasami na, na większe kluby, co zmieniają trenerów na, na, na nowego, przez parę sezonów budują drużynę i tak dalej, swoimi zawodnikami, systemem, systemem i tak dalej. Nie, nie mówię, że mamy trzy lata czekać, ale e, dajmy sobie czasu. Ja by ten wynik nie, nie powiesił za, za, za wysoko. Fajnie wygrane, cieszymy się, ale, ale jeszcze jest dużo pracy przed nami.
Mhm.
Panie Łukaszu, a jakie są, jakie są oczekiwania pana co, co do tego nowego sezonu, jeśli chodzi o Górnika? Bo oczekiwania kibiców są bardzo duże.
E, moje oczekiwania, no nie wiem, może będzie trochę inna rola. E, wiadomo, że e, dzień, dzień starszy e, będę i, i nie jest już, już tak łatwo. E, I na pewno będzie moja rola trochę, trochę, trochę inna, e, że nie będę już e, tyle, tyle grać. E, ale to jest, to jest normalne, to jestem świadomy. Też e, względem na tym, że, że chciało mi tak już skończyć e, e, parę miesięców temu. E, dlatego to jest dodatek, ale oczywiście nie odpuszczam. E, będę grał e, i na pewno e, dam tej drużynie e, e, coś, coś więcej na boisku, ale też dużo za boiskiem. E, I też oczywiście jest, jest dużo pracy, co, co męczy e, po, poza boiskiem. E, te wszystkie sprawy, co się toczą, prywatyzacja i, Szukanie sponsorów i tak dalej, i tak dalej, to też jest trochę męczące i na pewno jakby tego wszystko nie było, to by, to by sytuacja moja może inaczej wyglądała, ale Górnik to, to nie tylko na boisku, to też dużo, dużo pracy poza boiskiem i, i, i dlatego wszystko jest dobrze na razie.
Panie, panie Łukaszu, panie Łukaszu, je, jeszcze, jeszcze takie jedno pytanko
Trochę uprzedziłeś pytanie, ale chciałem cię
O, nawet się dotknął, widzisz?
odnośnie, odnośnie, odnośnie tych nowych piłkarzy, bo jest, jest aż dwunastu nowych.
Kocha cię.
Pan miał na przykład jakiś tam swój wkład w to, opiniował pan tych piłkarzy, polecał pan tych zawodników, jak to wyglądało?
No, nie, nie, nie za bardzo, na pewno z jednym i drugim pomogłem trochę tam zadzwonić gdzieś do piłkarza albo, albo coś go przekonać e, i, i mu pokazać, jak ten klub wygląda. Ale ogólnie to funkcjonuje wspólnie. No myślę, że mamy do tego też ludzi. E, Jest dyrektor, jest zarząd, jest scouting, e, są teraz e, trenerzy, sztab jest trochę większy. E, I na, na koniec, e, oczywiście może w ostatnich latach to inaczej wyglądało trochę, ale to musi też, musimy to też po, poprawić, żeby, żeby, no żeby to wspólnie szukać, no bo musi być wspólnie, a nie, że nie wiem, trener ściągnie zawodnika, a, a potem dyrektor i zarząd i scouting mówią, no ale my w ogóle go nie chcieli i tak dalej i będziemy sobie rzucać e, e, winę na, na kogoś, tylko musi każdy być przekonany, e, jak, jak się ściąga zawodnika, a oczywiście też nie zawsze się trafi, e, to jest na całym świecie tak, ale ogólnie fajna droga e, i, i już, już, już widzę, że skauci i tak dalej szykują już e, zawodników na, na zimę i na kolejny, kolejny sezon.
A powiedz jeszcze, bo mówiłeś o tym właśnie, że mnóstwo tych obowiązków poza boiskiem. Było tak, że kiedyś dostałeś telefon, przyjedź na rozmowę w sprawie właściciela i nie mogłeś na trening pójść, miałeś, że musiałeś wybierać między treningiem a, a rozmowami?
No było przez te, to, to gdzieś ta prywatyzacja, bo to wszystko, to, to, nie jest, to nie jest tylko e, przez tydzień teraz, to, już, to, to się toczy już przez e, prawie e, dwa lata, nie tylko prywatyzacja, tylko cały czas jakieś są tematy, jak mówiłem, czy zawodnik, sponsor, czy to załatwiać, czy gdzieś polecieć i tak dalej.
Aha. Aha, no wiadomo.
Zawsze to jest e, no, praca na wariacie, ale ja po drugiej stronie kocham to, bo widzę efekty e, i może jak ludzie tego nie widzą, to cieszę się, że chłopaki, klub e, z tego wykorzysta, że mają z tego radość e, i tak dalej. E, i, i, I to mi daje też takiej, takiej radości, że mogę e, kibicom, ludzi e, i wszystko, co jest do tego, pomóc. E, i, i, i reszta, reszta zobaczymy. Oczywiście to jest e, męczące, bo cały czas coś jest, cały czas są jakieś tematy, e, ale, ale no takie, takie życie Trzeba, trzeba robić. Jak się chce coś osiągnąć na boisku, poza boiskiem i myślę, każdy też widzi, widzi te efekty, jakie są, e, przynajmniej e, przez te ostatnie miesiące poza boiskiem albo przez cały rok, jakie to są efekty, efekty, jakie są sponsorzy, jak ten social media wygląda i to wszystko. E, myślę, to jest na duży plus i musimy ten kierunek dalej iść.
A masz wrażenie, że dzisiaj jesteś bliżej roli właściciela po tych rozmowach, które już teraz ostatnio prowadziłeś, jak zostałeś sam na placu boju, twoja firma. Jesteś bliżej już dzisiaj, masz wrażenie?
Nie wiem, po rozmowie jeszcze nie było na ten, na ten temat i, i, i e, jeszcze, jeszcze nie było terminu i nie było jeszcze spotkania i jak, jak mówiłem e, na koniec, czy ja będę właścicielem, czy ktoś inny, czy dalej zostanie w mieście.
A nie spotykałeś się z tą komisją?
Ważne, ważne jest, że, że wspólnie będziemy pomagać i wspólnie to pójdzie do przodu. A resztę zobaczymy, jak każdy, każdy da twój, swój, swój dodatek do tego, to jest fajne.
Aha.
Ale też wiemy, że, że miasto przez, nie wiem, dwa trzy lata nie pomaga. Jak chodzi o finanse, inne kluby mają właściciela, mają tam inne, inne warunki, mogą sobie coś innego pozwolić, ale nie jest też tak, że, że pieniądz wygrywa na koniec, tylko trzeba szukać inne sposoby, żeby, żeby tam dojść do góry. I do tego poczekamy, cierpliwość i na koniec e, też, też nie, nie jestem na, e, taki głupi, że kupić e, sobie auto, e, co będę przez pięć lat remontować i nie ma efektów z tego, dlatego trzeba usiąść, trzeba to wszystko e, przegadać, przemyśleć i tak dalej i jak się uda, fajnie, a jak nie, to nie wiem. Jak nie ma innego, to klub jest miejski dalej i musi miasto pomagać klubowi.
No ale strata, strata czasu, twojego energii, tak jak mówisz, no dużo już w to włożyłeś, tej właśnie tej energii czasu.
I dobra, ale, no, ale jak no, przecież musi się to wszystko zgadzać i tak dalej.
A co się nie zgadza?
Trzeba, trzeba zobaczyć, no ja może wiem, jak wygląda w klubie, ale to, to też jest miasto właścicielem i trzeba, trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Są różne umowy i tak dalej, to musi to wszystko... Nie, nie będę na czysto przechodzić i, i wrzucać tu, tu jakieś pieniądze, które są wyciągnięte na, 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 na nic, tylko muszą być to dobre efekty, widoczne efekty. Tak jak przyniosę sponsora i widzę, że te pieniądze są w klubie, idą na zawodnika, albo, albo pomogę z obozem, żeby zawodniki mieli, mieli dobrze i tak dalej. Ja, ja chcę mieć widoczne efekty i, i tak dalej i dlatego zobaczymy, jak to będą te rozmowy na luzie.
Aha. To co, wychodzą jakieś trupy z szafy wypadają teraz przy tych twoich tam, nie wiem.
Ja coś mówiłem.
Nie byłem jeszcze w mieście na rozmowy i spokojnie, no przecież ludzie, ludzie myślą, że nie wiem, jutro już jest klub sprzedany, to jest, myślę, to jest duży, duży proces i, i, i muszą się też warunki zgadzać i przepisy i to wszystko.
Mhm. Okej.
No to nie jest tak, że idziesz jutro i kupujesz i, i, i tak. No to wy tak samo myślicie, jak coś obojętnie coś kupisz, to musi to też mieć e, e, sens e, i tak dalej.
Mhm. Okej.
Panie Lukasu, a,
Dlatego to musi być e, dobrze przemyślane.
Panie Lukasu, a piłkarsko jesteście się w stanie włączyć do walki o czwarte miejsce w Ekstraklasie? O miejsce pucharowe?
Nie wiem, myślę, że taka, ta, taka jest może o, o, euforia koło, koło nas, e, bo mówiłem, zawodnicy są, e, nowy trener jest, trybuna jest otwarta, dzisiaj
Czy za wcześnie? Rekord frekwencji.
dwadzieścia pięć tysięcy, na pewno to pomaga, jak, jak, jak budujemy markę, ale no wiemy, że, że jak inne kluby są ustawione, tam, tam jeszcze nie możemy dosiągnąć, bo klub, pamiętajcie, ma, ma dalej długu, długi, ma dalej e, coś tam, e, że nie można się na, na, na więcej pozwolić, to nie można zapomnieć. E, wiem, że ludzie krzyczą i nie, czasami chcą, chcą więcej, ale ja jak od parę lat tu, tu mówię, to, to, nie jest, to nie jest proces przez, przez rok, tylko przez parę lat, ale widać efekty, jak się spokojnie pracuje przez ten sezon teraz i jak się to wszystko wygląda, jak mówiłem, jakie są sponsorzy i tak dalej, ale nie powiem ci dzisiaj, że, że gramy o puchary, no bo e, potem po ostatniej kolejce będę tu stać i ty powiesz, a słuchaj, mówiłeś po pierwszej kolejce puchary, gdzie są te puchary?
Gracie o puchar, o miejsce na podium. Hmm. Hmm. No. No tak.
No tak, tak to funkcjonuje w życiu.
Hmm.
E, e, trzeba być nie, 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 nie głupim tu coś powiedzieć, e, które, co, co w ogóle, no to, to widać, jakie są możliwości, jakie są finanse, co, na, na co można się pozwolić, że klub musi patrzeć na każdy grosz, co, co wydawa i to są inne kluby, e, które, które e, są, mają inne, inne możliwości.
Zabezpieczony.
Miasto ma, miało szansę to, to razem sprzedać komuś, e, który był ze mną też w mieście parę razy. Byli tam trzy cztery firmy, co, co, co mogli e, to kupić. Miasto nie chciało, albo te, albo e, e, było potem e, ten, ten, jak się nazywa, ten referendum. Wcześniej było coś innego i dlatego no, ciężko mi teraz po dwóch latach powiedzieć, że nie wiem, jutro pójdę do miasta i nagle wszystko pójdzie szybko.
Czyli nie widzisz woli jakby tam takiej do pełni, że oni chcą.
Nie, nie, nie mówię nie będzie woli, przecież to, ta, ta, ta wola jest, wola jest, ale to, to, to musi być też no, przemyślane.
Aha. Aha. Trans- transparentne.
Jak mówiłem, <clears throat> przedtem też byli inwestorzy, którzy chcieli zainwestować i tak dalej, no byli olane z miasta i e, nie, nie, nie było tam chęci i, i zobaczymy, jak to, jak to dalej pójdzie. E.
Tak się teraz czujesz? Olewany? Mówisz, że przecież tam olali. Nie, nie.
Wcześniej mówiłem, wcześniej.
Wcześniej, ja wiem, ja wiem, ale ty się tak nie czujesz, że teraz cię...
Ja mówiłem, jestem ja i są rozmowy, ale jeszcze nie byłem w mieście.
No, rozumiem, okej. Okej, okej.
I spokojnie Albo się uda, albo nie, tak jest w życiu. Albo się wygra mecz, albo się przegra. I na spokojnie.
Niecierpliwi jesteśmy jak kibice.
Ja...
Co? Niecierpliwi jak kibice jesteśmy.
No ale to, to musi też mieć trochę pomyślane z głową, nie można iść na wariata.
Wiem.
Może to będzie proces przez parę miesięcy albo pół roku, spokojnie. No trzeba, trzeba w wszystkim w życiu mieć trochę cierpliwości.
Okej.
E, I jak się coś już toczy przez parę, teraz nie wiem, dwa lata, no to, to może jeszcze raz to po dwa, dwa lata. Ja na koniec, ja, ja nie jestem właścicielem, ja tylko mogę powiedzieć, jestem zainteresowany, usiądę, negocjuję, jak mi się podoba, wszystko się zgadza, bierze, a jak nie, to nie bierze. Krótki temat.
Panie Lukasu, ostatnie pytanie o derby w sobotę z Piastem Gliwice.
No.
Co? To nie są derby.
Jak No jak Piast nie gra w tej kolejce. Tam ostatnio no, ciężko było, nie zagraliście tam najlepiej. Porażka. Jak pan widzi właśnie ten, ten nadchodzący mecz?
Normalne, jak, no, jak normalny ligowy mecz. E, jak, jak, jak już często mówiłem, e, są inne ważne mecze, które mają stanowisko e, wyższe, jak, jak ten mecz e, z Piastem. E, są, są inne przeciwniki, które, które no, też e, dla kibiców albo dla telewizji, dla mediów są, są ważniejsze i dlatego to jest e, dla mnie, nie mogę mówić dla, dla innych zawodników, dla mnie to jest e, ligowy mecz, trochę się tam zawsze pobawię, ale to są rzeczy, które <laughs> są w, w życiu piłkarskim czasami e, potrzebne e, i, i, i tyle do tego tematu.
Okej.